Za granicą.
Jak to zagraniczne, jak kurwa polskie?
Nie, no więc ciśnie jak szalony. Przez taśmy. Tak, siemanko, tutaj słuchajcie, lecimy. Jest Power Stage, ja właśnie przejechałem. Leci kolejny zawodnik, Sowa. Pan Sowa, ale tam gniecie przez kamień, dobry skurczybyk. Tak, leci, leci pan Sowa. Pan Sowa wykręcił drugi czas w elektrykach na pierwszym O S-ie na prologu.
Dobry.
Cześć Aleksander, jak się masz?
Bardzo dobrze.
Wystartował Łukasz Wilk na Sancie. Dawaj, dawaj Łukasz! Gniecie, silnik Shimano, czy tutaj Shimano robi? Robi belkę, ładnie poszedł, tak, tutaj ciśniemy kamień, zrobił, tak, siak. Dobra, dawaj Łukaszu, tu jest takie miejsce, że można się zaprzeć na bandzie i tam. Dzida, dalej. I leci Łukasz, dolot, pewnie, że dolot. Pełna prędkość na hopę, dobry. Tak. Leci Wojtek Sander przez mostek. <laughs> No kolega tutaj popsuł. Przeszkodę muszę poprawić. Tak, tak, leci tam Paweł Szymkowski. Tutaj przelatuje, a tam za drzewem stoi Sławek Łukasik. Ale tutaj jest bieganko, ja za nimi nie nadążę. Kurde, Szymkowski normalnie jak na motorze tu pojechał. Leci Paweł Szymkowski, motocyklista, głód ma prędkości za każdym razem, więc ciśnie jak szalony. No. Tutaj i tam przez taśmy. No. Było dobrze, ale się skiełbasiło. A tak pięknie szedł. O kurde, czapki zapomniałem, ale siara. Nieważne, słuchajcie, jestem na Power Stage'u, e, czyli odcinku drugim, który jadą tylko elektryki. Odcinek podjazdowy, a potem zawijamy za drzewem i lecimy w dół hopy. Podjazd jest naprawdę męczący, pod górę, stromo, po kamieniach, po korzeniach, zaraz wam pokażę. O, ho, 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 zagraniczne chłopaki, które startują za granicą.
Jak to zagraniczne, jak kurwa polskie?
Nie, no pewnie, że polski chłopak, ale startuje za granicą. Jak tam ci poszedł pierwszy O S, panie Sławku?
Kwadratowo, ale dobrze, dobrze.
Zrobiłeś przykrość Konkerowi trochę?
A nie wiem, czy przykro, trzeba się zapytać, to jutro dopiero będzie ściganie.
Nie wiem. Jutro będzie prawdziwe ściganie. Dzisiaj był klakier na rozpoczęcie. Tutaj leci Romek. Romek ciśnie na specu lewo. Tu jest bardzo ładne miejsce, więc wam pokażę trochę. Miał za ciężkie chyba przełożenie Romek. Zobaczcie, jaka mała, wolna kadencja i co tu się dzieje. Nawrót za drzewem i zjeżdżamy w dół i ciśniemy dalej. I zaraz jest to miejsce, gdzie pogubił się Paweł Szymkowski. Leci teraz ten koleżka na Rotwildzie, który wygrał pierwszy odcinek w elektrykach. Był trzy sekundy przed kolegą Sową. Leci na Rotwildzie, duży skok, mała bateria, mocny motor, Shimano i gniecie tutaj ostro te kamienie pod górę i tam zawija za drzewem i teraz ostry zjazd i ciśnij koleżko, ciśnij, pobiegnę tutaj kawałek za nim. Tutaj Paweł Szymkowski pomylił te taśmy, bo tak trochę jest niejednoznacznie.
Oznaczone, ale kolega pojechał dobrze. Paweł Szymkowski wpadł tu i nie zauważył prawdopodobnie tej taśmy, pojechał prosto, kluczył, zakręcał, kombinował i tutaj dużo stracił, widocznie nie potrenował. Jak ten Motyka, dobry panowie, czy nie? Dobry, dobry. Dobry Motyka, tak, leci Motyka, trenował, jechałem za Marcinem, przekocur. Tak, tutaj Marcin mówił, że musi mieć dobrą kadencję, ciśnie, zobaczcie te łydki jego, takie wysportowane. Gniecie, dajesz Marcin, ładnie pojechał, ładniej niż ja, skubaniec. Kurde, nóżka boli, wiecie, tam biegałem za tymi e-bike'owcami tutaj na tym power stage'u i tak włożyłem nogę, że sobie trochę kostkę wygiąłem, fuck. Jak leci tutaj, proszę Państwa, Konrad Porochniak, który jest obolały, ma bolący bark, ma bolący bark, obawiał się tego, czy tutaj podjedzie, bo sam mówił, że trzeba na kamieniach tutaj bardzo czujnie, bo jak tam człowiek stanie, to jest lipa. Bark boli, bo była przewrotka na odcinku pierwszym, e, więc trzymamy kciuki, żeby jutro wystartował. Dawaj, dawaj, równo, hopa! I to teraz ładnie, hopaj!
Dawaj, Michel, hop, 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 mocno.
Oj, tutaj. Dawaj, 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 dawaj! Dobrze! Dawaj, dawaj, dawaj! Sia. Jak tam, panie Dawidzie, chyba yy, odrobiłeś teraz te trzy sekundki, co?
Odrobiłem. No, udało się chyba siedem sekund nad Mikołajem teraz prawie zdobyć przewagi, także udało się nadrobić i z lekką górką.
Kurde, nie do wiary, bo tak krótki w sumie jest ten odcinek, a, a, jednak, a jednak są duże różnice w czasach między zawodnikami.
Może coś po prostu popełnił błąd i po prostu stracił sporo być może.
Spoko. Gratulacje.
Zobaczymy jutro. Dzięki.
Dawaj, dawaj. A wiem, to jest Kądziu gniecie tutaj. Tak. Ładnie wjechał, dobre przełożenia miał Kądziu i teraz odpala w dół i dzida. Dobrze było. Dobrze było, walczy ostro. Czy pomyli trasę? Nie, poszedł pięknie w prawo. Tak, tutaj leci Dominik Koza Kozioł. Na swoim amerykańskim rowerze coś tam spóźnił ze zmianą biegu, ale nieźle było. Dawaj, dawaj Koza, idziesz! Kameruje się, dawaj, dawaj! W prawo, ogień! Dawaj mistrzu. Aj, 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 no widzicie, to jest kurde silnik silnikiem, turbo, turbo, no ale tutaj był mały błąd i niestety była pewnie jakaś e, lekka strata czasowa. Dawaj. Ja tutaj miałem jeden trzydzieści cztery, nie ma tragedii. Tutaj ktoś szybko leci. Kto to może być? Zaraz zobaczymy. A nie wiem kto, ale kolega w koszulce Bimber na rowerze Ghost. Ładnie gniecie pod górę, silnik na Boschu, więc ciągnie jak wściekły. Fajnie, ładna technika, miękko. Wkładaj korby, dawaj, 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 gonisz resztę. Dawaj, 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 gnieciesz, gnieciesz, dobre, miękkie biegi, tak, dawaj tym fokusem.
Na Boszu ostro, ostro, tam za ciężki bieg był, trochę niestety nie chciało się koledze zmienić biegu, no ale cóż, jak się nie chce, to się kapkę traci. I tutaj, proszę Państwa, kolega, który ma dużą moc, kolega Michał. Dawaj, Michał, idziesz, gnieciesz, tak. Też oczywiście na silniku tym najmocniejszym, pięknie. Michał, Michał jest dobry, Michał jeździ cross country, kurde, jak on tam gniesie. Nóżki takie nieduże, ale takie umieśnione i taka moc, ach. Szans?
A on mi powiedział, nagrywaj, nagrywaj, ja tutaj mam, ja mówię, tam wyrzuca z tego, tego.
Eee,
Wiesz, inaczej jak tam staniesz, tak?
Już tak, a inaczej jak tam stoisz i kurwa widzisz, a inaczej jak jedziesz i masz spinę
No, dokładnie oglądasz. No, tak.
o kurde.
kurwa deski i stary o desce myślisz i
Ty o desce tylko myślisz.
Już tak się nie broń, nazwajcie debile.
wychodzisz.
O.
Siemano, słuchajcie, aktualizacja sytuacji, jak się y, sfrajerzyć, y, to już tłumaczymy. Pan Kosmowski, który wspaniały czas kręcił w kategorii hobby mojej na e-bike'ach, y, co zrobił? No, mówi sobie, zjadę sobie tutaj boczkiem coś skoczę, tak skoczył, że kostki porozwalał, pojechał do domu, tak? Ja w związku z tym skoczyłem pięknie tutaj na drugie miejsce w kategorii hobby i co się dzieje? No i kosteczka rozwalona. Jak to rozwaliłem? Chodziłem, kamerowałem, włożyłem nogę tam gdzie trzeba, no i taka lipa. Czy jutro wystartuję? Nie wiadomo. Tam jest jeszcze jeden też, co bardzo ładnie jechał tutaj na treningach, świetnie mu szło, ale też koło włożył nie tam gdzie trzeba i obręcz połamana, O S nieukończony. Kto jeszcze się tak też sfrajerzył? Sfrajerzył się też trochę Konrad Porochniak, znaczy nie tyle, że się sfrajerzył, no też miał glebę, mówi nie wie jak, ale zrobił klasyczne, piękne O T B, bar kobity, teraz wystartował, czy wystartuje jutro, czy nie wiadomo, czy ja jutro wystartuję, też nie wiadomo, trzymajcie się, zdrówka i z prądem, hej.
Jak zwykle.